Zobaczenie naszego Pana Jezusa Chrystusa i otrzymanie bezpośredniego przesłania od Niego to już coś wspaniałego. Ale wyobraź sobie, co oznacza zobaczyć i usłyszeć ponownie troje z najbardziej ukochanych i czczonych świętych naszej wiary. Świętego Jana Pawła II, świętą Faustynę i Ojca Pio. Prawdziwy cud, prawda? Jakbyś zareagował? Ile wiary i nadziei złożyłbyś w tej wizji? Bo dokładnie to wydarzyło się kilka dni temu, tutaj, w naszej ukochanej Polsce. Ale najbardziej zaskakujące jest to, że to przesłanie nie zostało powierzone dorosłemu, który ma już doświadczenie i mądrość. Zostało ono przekazane dziewczynce, mającej zaledwie 11 lat, dziecku wybranemu przez Boga, aby niosło boskie objawienie. Co mogłoby być bardziej imponujące i poruszające? Jezus i ci trzej wielcy święci ukazali się temu dziecku z pilnym przesłaniem dla nas wszystkich, a szczególnie dla Polski. Żyjemy w trudnych czasach, pełnych niepewności, prób i oddalenia od wiary. Jednak w środku tego kryzysu duchowego ci święci, tak ukochani przez Polskę i świat, otrzymali od Boga pozwolenie, aby przekazać nam pilne ostrzeżenie. Jeśli nawet ci trzej święci wstawiennicy, których życie było poświęcone modlitwie i ofierze, teraz się objawiają, musisz się zastanowić, dlaczego teraz? Co przyszli nam powiedzieć? Co oznacza to objawienie dla naszej wiary, dla Polski i dla przyszłości całej ludzkości? Ta wizja miała miejsce kilka dni temu, a ostrzeżenie, które Jezus i ci święci przynieśli temu dziecku, musi zostać wysłuchane z uwagą przez nas wszystkich. Zwróć uwagę na to świadectwo. Kasia jest dzieckiem jak wiele innych. Wychowała się w skromnej, ale głęboko religijnej rodzinie. Każdego dnia ona i jej matka chodziły na mszę do małej kaplicy w swojej wiosce. Wiara zawsze była częścią jej życia, ale nic nie mogło przygotować jej na to, co miało się wydarzyć. Pewnego zwykłego poranka, po porannej mszy, Kasia została w kościele na swoje codzienne modlitwy. Uklękła przed ołtarzem, trzymając w dłoniach swój mały różaniec i modliła się w ciszy, jak to robiła każdego dnia. Ale tego dnia cisza została przerwana przez coś niebiańskiego. Najpierw Kasia poczuła delikatne ciepło, jakby kościół został otulony niewidzialnym światłem. Następnie powietrze wokół niej wydawało się zmieniać, stając się gęstsze, prawie tak jakby samo niebo zstąpiło do tego świętego miejsca. Nagle przed ołtarzem zaczęło świecić intensywne światło. Było to światło tak czyste i potężne, że Kasia ledwo mogła uwierzyć w to, co widzą jej oczy. A potem, w tym świetle, pojawiła się postać Jezusa Chrystusa. Spojrzał na Kasię z wyrazem głębokiej miłości i powagi. Kasia, ogarnięta mieszanką zdziwienia i podziwu, poczuła, jak jej serce bije mocno. Wiedziała, że stoi przed czymś boskim, ale nie rozumiała, dlaczego została wybrana.
Dlaczego tak młoda dziewczyna, mająca zaledwie 11 lat, miałaby zaszczyt zobaczyć Jezusa Chrystusa? Jezus swoim łagodnym, ale pełnym autorytetu głosem powiedział: Moja córko, nie bój się. Zostałaś wybrana, aby przekazać światu wiadomość. Nadchodzące czasy będą pełne wielkich kar, moja mała. Świat oddalił się ode mnie. Ludzie porzucili wiarę, zwrócili się ku własnym próżnościom i zapomnieli o mojej miłości. Teraz zło przenika wszędzie, a ludzkość stanie w obliczu wielkiej próby. Kasia milczała, wciąż oszołomiona i pełna pewnego lęku, ale uważnie słuchała słów Jezusa. Kontynuował. To jest czas próby dla całego świata. Zbliża się trzeci wielki konflikt. Natura pokaże swoją siłę jak nigdy dotąd. Dawne plagi powrócą z mocą, a tylko naturalne lekarstwa objawione przez moją matkę was uzdrowią. Wielu straci wiarę, wielu odejdzie ode mnie, a cierpienie będzie nieuniknione. Ale ci, którzy pozostaną wierni, którzy zwrócą się do mnie, zostaną zbawieni. Przesyłam to przesłanie, abyście się przygotowali. Nie lękajcie się tego, co nadchodzi, ale wzmacniajcie się we mnie. Wtedy Jezus wyciągnął rękę, a obok niego zaczęły pojawiać się trzy święte postacie. Pierwszym był Ojciec Pio, święty znany ze swoich darów duchowych i oddania bólowi oraz ofierze. Spojrzał na Kasię z pełnym współczucia i determinacji wzrokiem i powiedział: Moja córko, cierpienie jest nieuniknione, ale jest także drogą do odkupienia. Świat oddalił się od Boga, dlatego nadchodzą wielkie boleści. To, co zobaczysz w nadchodzących dniach, będzie oczyszczeniem. Ale pamiętaj, ból nie jest końcem, jest środkiem, by wielu powróciło do wiary. Nie odrywając wzroku od ojca Pio, Kasia zapytała drżącym głosem: Ale jak możemy znieść tyle cierpienia? Co powinniśmy zrobić? Ojciec Pio odpowiedział: Powiedz światu, aby nie bał się cierpienia, lecz je przyjął. Przez cierpienie wielu znajdzie drogę powrotną do Boga. Modlitwa będzie największą bronią tych, którzy szukają zbawienia. Ból, moja córko, to klucz, który otworzy zatwardziałe serca. Powiedz ludziom, aby przygotowali się duchowo. Powinni zwrócić się ku sakramentom, spowiedzi i Eucharystii, bo tylko to ich wzmocni w nadchodzących trudnych czasach. Jezus ponownie spojrzał na Kasię i powiedział: Cały świat stanie w obliczu prób, ale wybrałem Polskę na schronienie, miejsce, gdzie wiara będzie światłem wśród ciemności. Polska zostanie poddana próbie, ale stanie się również twierdzą nadziei.
Proszę, módlcie się za Polskę. W tym momencie światła Jan Paweł II spojrzał na Kasię z delikatnym uśmiechem, ale w jego spojrzeniu była powaga. Moja droga, Polska zawsze była narodem silnym w wierze. Ta ziemia, która przeszła już przez tyle prób, będzie schronieniem w nadchodzących czasach. Ale wiedz, Polska zostanie poddana próbie jak nigdy dotąd. Wielu straci nadzieję, a zło będzie próbowało odciągnąć serca wielu ludzi. Jednak ci, którzy pozostaną wierni, znajdą tu ochronę. Nasz naród będzie kotwicą dla sprawiedliwych. Kasia poczuła, jak łzy spływają po jej twarzy. Czuła wagę swojej misji, ale także głęboką wdzięczność, że Bóg wybrał jej naród jako miejsce schronienia. W tym momencie święta Faustyna Kowalska, z obecnością promieniującą miłosierdziem i głosem słodkim, ale niosącym wyraźną pilność, powiedziała: Moja córko, zostałam posłana na świat z przesłaniem Bożego Miłosierdzia, a teraz jest ono bardziej pilne niż kiedykolwiek. Czas miłosierdzia dobiega końca. Pan wciąż wyciąga swoje miłosierdzie do wszystkich, ale wielu go nie przyjęło. Teraz zbliża się sprawiedliwość Boża. Powiedz ludziom, aby zwrócili się ku miłosierdziu Jezusa, dopóki jeszcze jest czas. Powiedz ludziom, aby szukali sakramentów. Niech modlą się koronką do miłosierdzia Bożego i ufają Jezusowi. Ci, którzy odpowiedzą na wezwanie miłosierdzia, będą chronieni. Ale ci, którzy to zignorują, staną w obliczu nadchodzących kar. Kasia, czując ciężar misji, która została jej powierzona, zapytała: Jak ja, dziecko, mogę rozpowszechnić to przesłanie? Jezus z czułym uśmiechem odpowiedział: Wybrałem cię z powodu czystości twojego serca. Dzieci są najwierniejszymi posłańcami, ponieważ niosą w sobie prawdę bez grzechu. Nie bój się, bo ja będę z tobą. Zanieś to przesłanie światu, a wiele serc się otworzy. Z tymi słowami wizja zaczęła zanikać, ale przesłanie pozostało żywe w duszy i sercu Kasi. Jezus Święty, Jan Paweł II, świętek Faustyna i ojciec Pio przemówili nie tylko do niej, ale do całej ludzkości. Teraz to na niej, małym dziecku, spoczywała odpowiedzialność za rozpowszechnienie tego ostrzeżenia. W kolejnych dniach Kasia podzieliła się swoją wizją z rodziną i społecznością, a wiadomości szybko zaczęły się rozprzestrzeniać, dlatego dziś postanowiłam podzielić się nimi z wami. Z powodu tego ostrzeżenia wiele osób zaczęło gromadzić się na modlitwie, prosząc o wstawiennictwo na czas próby, który się zbliża, ale wierząc, że dzięki wierze Boże miłosierdzie ich ochroni. Teraz, wobec tego cudu, który głęboko porusza nasze dusze, zjednoczmy się w modlitwie, prosząc o ochronę i pokój dla nas, naszych rodzin i naszej ukochanej Polski.
O Panie, z pokorą i ufnością wznosimy do Ciebie nasze modlitwy. Dziękujemy za Twoją miłość i za Twoje miłosierdzie, które nigdy nas nie opuszczają, szczególnie w chwilach niepewności i próby. Wiemy, że nawet gdy ciemności zdają się ogarniać świat, Twoje światło zawsze nas prowadzi i chroni. Prosimy z całego serca, abyś wyciągnął rękę z ochroną nad tymi, którzy teraz słuchają tego przesłania, nad ich rodzinami i wszystkimi, którzy szukają Twojego pokoju. Ufamy, Panie, że tylko w Tobie znajdziemy siłę i schronienie. Chroń nas przed złem, które próbuje nas odciągnąć od Twojej drogi i umacniaj naszą wiarę, abyśmy mogli stawić czoła próbom z nadzieją i odwagą. Niech każdy dom, który jest reprezentowany w tej modlitwie, stanie się schronieniem Twojej obecności, gdzie króluje miłość, kwitnie wiara i zawsze pamięta się o Twoim miłosierdziu. Prosimy Cię, Ojcze, za Polskę, tę ziemię wybraną, by być twierdzą wiary w czasach próby. Niech Twój Duch Święty wzmocni serca Polaków, aby nawet w obliczu nadchodzących wyzwań pozostali mocni i niezłomni w swojej ufności w Ciebie. Niech wiara tego narodu, ukształtowana przez tylu świętych i męczenników, nadal oświetla świat i będzie latarnią nadziei dla wszystkich, którzy szukają Twojej pociechy. Panie, ufamy Twojemu nieskończonemu miłosierdziu i oddajemy się całkowicie w Twoje ręce, wiedząc, że na każdym etapie naszej podróży Ty będziesz przy nas, prowadząc i chroniąc nas. Amen.